Witam. Z debaty sejmowej na YouTubie podczas wystąpienia posła Płaczka z Konfederacji dowiedziałem się, że głównym inspektorem sanitarnym od czerwca tego roku jest znany wakcynolog Paweł Grzesiowski. Tu parę wątków z tego wystąpienia i potem postanowię podać jeszcze trochę smaczków na temat pana Grzesiowskiego.
Powołała pani na to ważne stanowisko osobę, pana Grzesiowskiego, który jest bardzo blisko związany z lobby farmaceutycznym, który zanim został szefem G I S-u, wystarczy zapoznać się z oficjalną dokumentacją, jego codzienna działalność była wspierana przez firmy farmaceutyczne, takie chociażby jak Pfizer. Osobą, która jeśli by mogła, to by wyszczepiła wszystkich nas, ale wszystkie koty i wszystkie. Najpierw organizujecie konkurs, jest tam osoba, którą pani wspiera osobiście. Robicie państwo wszystko, żeby szefem G I F-u została osoba od was. Po czym okazuje się, że ta osoba nie może złożyć oświadczenia o braku konfliktu interesu. I co państwo robicie? Organizujecie kolejne konkursy i wymazujecie to z wymogów. Czy tak naprawdę działa minister zdrowia?
Uwaga o psach i kotach była oczywiście złośliwa. Żaden hodowca nie pozwoli szczepić psów, kotów czy koni w pierwszym dniu po urodzeniu, bo wiadomo, że nic z tych psów czy kotów nie będzie dobrego. Jedyne ssaki szczepione w Unii Europejskiej, to proszę się domyślić, to są dzieci z dwóch krajów, w tym jeden jest na literę P. I teraz tak, chciałem Państwu przedstawić, pokazać niekompetencje pana Grzesiowskiego i do tego pozwolę sobie wykorzystać materiał nagrany parę lat temu w programie drugim Polskiej Telewizji, dostępny na YouTube, link na dole.
Z tym pytanie, czy szczepiłam, to jest takie trudne, dlatego że według polskiego kalendarza szczepień nie wszystkie moje dzieci są zaszczepione, dlatego że na przykład syn, który rodził się w Szwajcarii, nasz pediatra z, zakazał nam szczepienia przeciwko gruźlicy. Poinformował nas, że on się na to nie zgadza, ponieważ jest to bardzo reaktogenna szczepionka, która powoduje dużo powikłań i nie ma w ogóle wskazań, żeby szczepić naszego syna.
Ponieważ
Pediatra w Szwajcarii. Było do moim dużym zdziwieniem, gdy przyjechałam do Polski i na podstawie tych samych badań kazano mi zaszczepić dziecko rodzone w Polsce.
zaszczepiła pani?
Tak, zaszczepiłam, po czym wystąpiły powikłania.
Mhm.
Zobaczmy, jak pięknie i elokwentnie odpowiada doktor Grzesiowski, jak naukowo argumentuje i jak pięknie rzuca liczbami. Zapraszam.
Dziecko, które, tak jak pani mówi, dostało szczepionkę i wystąpił odczyn poszczepienny, jeśli to był odczyn, bo nie znam e, szczegółów, ale zakładam, że był. I teraz mamy pewien problem, który pojawił się po podaniu tego leku, no więc obarcza się odpowiedzialnością ten lek. Moje pytanie jest bardzo proste. Dlaczego milion innych dzieci, które dostało tę samą szczepionkę, nie miało tych ropni? To nie jest takie proste,
No właśnie, milion innych dzieci nie dostało takiego czynu poszczepionnego. W Polsce, podpowiem, w tym roku rodzi się około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dzieci. Czyli jeżeli w tym roku jakieś dziecko dostało odczynu poszczepionnego od szczepionki B C G, to kolejny nastąpi, niech ja obliczę, w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym albo dziewiątym. Niesamowita sprawa.
W takim razie wyjaśnić. Po pierwsze, każdy kraj ma swój kalendarz szczepień, mhm. który ma głębokie podstawy naukowe i medyczne, a nie tylko takie obyczajowe.
Ale na tych samych badaniach się opierają, prawda, te kalendarze.
Czyli inaczej, nie, nie, nie. Opieramy się wszystkim na wynikach. W Polsce zapadalność na gruźlicę jest osiemdziesiąt do stu razy większa niż w krajach, które są przytaczane, czyli w krajach Europy Zachodniej.
Mhm.
My mamy dwadzieścia trzydzieści przypadków gruźlicy na sto tysięcy. W Szwajcarii ich praktycznie nie ma.
Przepraszam.
Czy Państwo widzieli równie kompetentną wypowiedź kogokolwiek innego? Co za pewność w głosie, co za naukowa argumentacja. Ja po prostu nie mogę się oprzeć czarowitego człowieka. Spuszczałem to nagranie żonie, znajomemu w pracy i proszę mi wierzyć, oni mieli problem ze zrozumieniem. Pan Grzesiowski powiedział, że zapadalność na gruźlicę w Polsce jest sto razy większa niż w krajach Europy Zachodniej.
W Polsce zapadalność na gruźlicę jest osiemdziesiąt do stu razy większa niż w krajach, które są przytaczane, czyli w krajach Europy Zachodniej. My mamy dwadzieścia trzydzieści przypadków gruźlicy.
Przyznam się Państwu do czegoś. Z przedmiotów humanistycznych w szkole zawsze byłem kiepski. Kiepsko mi szło pisanie opowiadań, mówienie o czymś, co chyba być może widać. Natomiast byłem zawsze bardzo dobry z matematyki i fizyki. Niestety jak słyszę jakieś liczby, wykresy, ktoś coś mówi, od razu kojarzę i wiem, że jest to, nie wiem, totalna ściema. Nie wiem, skąd panu Pawłowi Grzesiowskiemu wyszły te liczby. Dlaczego on to powiedział? Ja tutaj Państwu prezentuję ilość faktycznych zachorowań na gruźlicę Polski i krajów zachodniej Europy. Proszę tylko popatrzeć. Dane pochodzą z dwa, z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Są to dane, które mówią, ile osób zapada w danym kraju na gruźlicę na sto tysięcy mieszkańców. Więc co widzimy? Polska dwanaście osób, Estonia jedenaście osób, Japonia dziesięć osób, Luksemburg osiem osób, Wielka Brytania osiem osób, Belgia osiem osób, Francja siedem osób, Hiszpania siedem osób, Kanada sześć osób, Szwajcaria pięć osób. Wycinek tych danych podałem. Więc między Polską a Szwajcarią jest dwa i cztery dziesiąte raza różnicy. Panu Grzesiowskiemu wychodzi sto razy. Między Polską a na przykład Anglią czy Belgią jest tylko półtora raza różnicy. Nie wiem, skąd do licha ten człowiek wziął te sto razy.
W Polsce zapadalność na gruźlicę jest osiemdziesiąt do stu razy większa niż w krajach, które są przytaczane, czyli w krajach Europy Zachodniej. My mamy dwadzieścia, trzydzieści przypadków gruźlicy.
I teraz zdajmy sobie sprawę z faktów. Rząd Donalda Tuska powołał tego człowieka na stanowisko głównego inspektora sanitarnego, ażeby ten człowiek wyznaczał standardy szczepień w Polsce. Ten człowiek będzie wyznaczał kary dla rodziców za odmowę szczepień. Być może też ludzie będą lądować w więzieniu za to. Rząd Donalda Tuska specjalnie nagiął przepisy o zatrudnieniu, żeby móc zatrudnić tego człowieka. Mógłbym jeszcze długo mówić o szczepieniach noworodków w Polsce i na świecie. Mógłbym pokazać dane europejskiego organu E C D C, European Center for Disease Prevention and Control, organu Unii Europejskiej, który pokazuje kalendarz szczepień w Polsce. Z tego kalendarza wynika jednoznacznie, że tylko Polska i Bułgaria ma przymus szczepienia noworodków dwoma szczepionkami. Inne kraje, jak Państwo widzą, są tam takie małe cyferki, najczęściej to jest, że to szczepienia tylko matek zarażonych albo imigrantów, et cetera, et cetera. Przymus jest tylko w dwóch krajach bez żadnych okoliczności łagodzących. Co te szczepienia zrobiły, to widać, nie będę się powtarzał, po wynikach polskich piłkarzy, po wynikach olimpijczyków jest tragedia w naszej lidze. Parę lat temu zrobiłem film o szczepieniach noworodków w Polsce i na świecie. YouTube usunęło mi ten film, mówiąc, że są tam nieprawidłowe dane. Nie wiem, jakie tam były nieprawidłowe dane. Między innymi pokazywałem dane przykładowo z Państwowego Zakładu Higieny, który pokazywał zapadalność, to znaczy hospitalizację na zapalenie płuc w przedziale wieku od noworodków do, do długiego czasu życia i tam było wyraźnie pokazane, że w Polsce noworodki chorują jak cholera, powiem brzydko. Wniosek dla mnie był oczywisty, że za dużo szczepień, że to te dwa szczepienia zaburzają system immunologiczny. Co nasi, że tak powiem, wakcynolodzy zrobili w związku z tym? Wprowadzili nowe szczepienia i powiem szczerze, trochę mnie to oburza i między innymi też dlatego pokazuję ten film, kto rządzi szczepieniami w Polsce, żeby Państwo mieli świadomość. Dziękuję bardzo za uwagę.